Elo! Dzisiaj przerobimy sobie szybko i na temat funkcję liniową. Zapraszam. Oczywiście, jeżeli nie ogarniasz, czym w ogóle jest funkcja, no to nie zaczynaj tego odcinka, po prostu idź, nadgoń to. Masz link w opisie do mojego kursu z funkcji, w godzinę przerobisz funkcję i tam każde słowo jest przemyślane, czytane jest to z kartki, dorobione są animacje, więc jak chcesz szybko i efektywnie się nauczyć funkcji, to zacznij od tamtego kursu. Dobra, funkcja liniowa. Krok pierwszy. Jeżeli chcesz narysować funkcję liniową, to potrzebujesz dwóch punktów. Jeden punkt, drugi punkt. Przykładasz linijkę, jeb, masz linię prostą, bo przez dwa punkty przechodzi tylko jedna prosta. Więc wniosek. Potrzebujesz tylko dwóch punktów, aby znaleźć równanie funkcji liniowej. Nazwijmy te dwa punkty A i B. I dobra, przede wszystkim masz coś takiego jak postać kierunkowa. Kierunkowa. Przepraszam humanów za moje pismo. Wiem, jest chujowe, ale moje. I ta postać kierunkowa wygląda w ten sposób. Mamy y równa się ax plus b. To tutaj to jest współczynnik kierunkowy. A to tutaj to jest wyraz wolny. I okej, jak znaleźć współczynnik kierunkowy? Współczynnik kierunkowy to jest ya minus yb przez xa odjąć xb. I wiem, teraz pojawi się jakiś ścisłowiec, taki wojownik i mi powie, że a mnie uczyli, że yb minus ya i xb minus xa. Że no odwrót. Co ty kurwa, nie znasz kolejności odejmowania? Zjebie, jak to zamienisz, to nie dostaniesz tego samego. No i w tym momencie ja wchodzę i mówię, że tutaj domyślnie w każdym ułamku jest nawias. Jak pomnożysz przez minus 1, licznik i mianownik, czyli nie zmieniasz wartości całego ułamka, bo minus 1 na minus 1 to się skróci po prostu, nie? Ale wtedy przy y będzie tutaj, przy tym y będzie minus, a przy tym będzie plus. I będziemy mogli je zamienić miejscami, bo kolejność dodawania nie ma znaczenia i dostaniesz to, co masz na dole. Więc to tylko tak w formie wyjaśnienia frajerów, ok? No i dobra, więc skąd wziąć to YA i YB? To są współrzędne tych dwóch punktów, przez które ma przechodzić nasza prosta. XA, YA i tutaj mamy XB, YB. Świetnie! I co z tego, kurwa? Skąd to się wzięło? Czym to jest? Popatrz, to co tutaj widzisz w liczniku, to jest to, ile idziemy do góry, a to w mianowniku to mówi nam, ile idziemy w prawo. Czyli tak, ile idziemy w prawo I ile idziemy do góry, żeby wrócić z powrotem na naszą prostą. Czyli ten odcinek, tutaj powstanie ci trójkąt prostokątny i ten odcinek ma długość xa minus xb, a ten odcinek tutaj pionowy ma ya minus yb. Więc kminisz sam b, współczynnik kierunkowy to jest nachylenie prostej. To jest nachylenie, czyli czy idziemy w górę, czy w dół. I popatrz przykład. Masz na przykład współczynnik kierunkowy równy minus 2. Jak to rozczytać? Zapisujesz to jako ułamek, czyli 2 na 1 minus i popatrz, idziemy 1 w prawo i 2 do góry. Czy w górę, przepraszam humany, ja naprawdę nie umiem mówić po polsku. Ja tylko po matematycznemu speaking. Dobra, czyli rozkminiasz sam B. To, co jest w liczniku, mówi ci, czy idziemy do góry, czy w dół. Ale zaraz! To co z tym minusem? No ten minus powinien zawędrować nam tutaj. I my wtedy nie idziemy do góry, tylko wtedy idziemy w dół. W dół. Dobrze, że U zamknięte, chociaż umiem napisać, nie? Czyli tak, jeżeli współczynnik kierunkowy jest ujemny, to nasza prosta maleje, mamy ujemne nachylenie. Idziemy w dół, jak idziemy w prawo, to idziemy w dół. Jak po schodach jebanych, nie? No i dobra, rozważmy jeszcze jeden przykład. Jak masz a równe 1 druga, to idziemy 2 w prawo i 1 w górę. Nie ma minusa, więc idziemy w górę. W porządku? I ten minus zawsze wędruje do licznika. Jeżeli tak to zapamiętasz, to zawsze będziesz dostawać dobry wynik. Ale dobra, po chuj nam to jest? Po co to jest? To jest potrzebne do tego, żeby szkicować wykres. I zobaczysz teraz to w akcji na przykładzie. Gituwa. Rozkmin sambę. Jeżeli chcesz narysować to zielone, czekaj, przesunę to kurwa, bo to wygląda jak debil. O, dobra. Jeżeli chcesz narysować tą zieloną, to najpierw musisz ją wyzerować, czyli wstawiasz x równy 0 i dla x równego 0 zeruje ci się to, to ci się zeruje, to wypierdala, nie? I dostajesz y równa się 1. I to są współrzędne pierwszego punktu, który w ogóle potrzebujesz do tego, żeby to narysować, czaisz? Czyli masz 0, 1, tutaj punkt masz, gituwa. I teraz patrzysz na współczynnik kierunkowy i widzisz, idziemy 3 w prawo i 1 do góry, czyli tutaj jesteśmy. I mamy dwa punkty i to wystarczy nam, żeby narysować naszą funkcję liniową. Tylko czekaj, żebym się nie pojebał w tańcu. O, jakoś tak. Nie zmyślam. O, i to jest ta funkcja, zielona. Dobra, teraz to różowe coś. No, postać kierunkowa funkcji liniowej, nie będę mówił coś. To skumaj to. Zerujesz to, czyli x równy 0 i dostajesz y równa się minus 3. No, robota jak dla debila, nie? I tutaj masz 0 minus 3. I następnie masz minus 2, a to jest minus 2 dzielone na 1, czyli 1 w prawo, 2 w dół. 1 w prawo, 2 w dół. Mamy dwa punkty. Cyk, linijka i ja spierdalam. Nie no, idziemy do następnego przykładu. Gituwa.
Dobra, teraz skup się, bo będziemy robić warunki równoległości i warunki prostopadłości. Właściwie to powinno być liczba pojedyncza. Dobra, kiedy dwie proste są równoległe? No jakiś geniusz powie, że kiedy są równoległe. No oczywiście, ale jak zahaczyć to głębiej? No, możemy zauważyć, że ich nachylenia, co nie, ten trójkącik, czyli to ile idziemy w prawo, idziemy do góry, te współczynniki kierunkowe, nie, patrz, kopiuję i wklejam i idealnie pasuje. Czyli ich współczynniki kierunkowe A1, A2, one są równe, one są równe. Dobra, okej. A teraz mamy proste, prostopadłe. No i dobra, jak się mają ich nachylenia? Potrzebujemy tutaj dwie obserwacje, tylko dwie. Dwa. Jeżeli chcemy obliczyć A2, czyli nachylenie tej, nie, A2, to zauważ, jedna rośnie, jedna maleje, czyli pamiętasz, kiedy mamy rosnącą, a kiedy malejącą? No, kiedy A jest mniejsze od zera, mamy malejącą. A kiedy A większe od zera, rośnie. No właśnie, czyli one muszą być przeciwne. Musi być ten minus przy drugiej, czyli na pewno w naszym warunku będzie minus, bo jedna rośnie, druga maleje. Mają przeciwne kierunki, nie? Ale teraz skumaj to. Zauważ, że te nachylenie, no ja jej trochę chujowo narysowałem, nie? Ale skumaj to, że te boki, musisz mi zaufać na słowo. Te boki 1 i 2, one się zamieniły miejscami. Popatrz, jedynka jest pionowa, to teraz tutaj jedynka jest poziomo. A tutaj dwójka jest pionowo, a tutaj jest poziomo. Czyli co się stało? One na odwrót są. Na odwrót, czyli odwrotność tutaj trzeba wjebać. Czyli 1 dzielone i tutaj daje współczynnik. Czyli masz tak, muszą być przeciwne i odwrotne. I dlaczego, skąd ta odwrotność? Może bardziej to powiem. Zauważ, że jak ta maleje w miarę wolno, nie? To ta musi rosnąć i ta odwrotność jeszcze mówi nam, że nie wolno, tylko szybko. Czyli ta odwrotność mówi nam o prędkości, z jaką rośnie to. Bo to, zauważ, że to nie rośnie w miarę wolno, tylko szybko. A to maleje w miarę wolno. Czyli tutaj masz minus 1 druga, czyli na dwa kroki idzie jeden w dół. A tutaj będzie 2 na przykład. Czyli rośnie na jeden krok o dwa w górę, czyli dwa razy szybciej. Czyli jedno wolniej, drugie szybciej, ale w przeciwne kierunki. I tak matematycznie tym równaniem opisujemy prostopadłość. Gituwa. Okej, no to przykład. Musimy sprawdzić, które proste 1, 2, 3, już to podpiszę tak chujowo, które proste są prostopadłe, a które równoległe. Dobra, co my do tego potrzebujemy? Potrzebujemy współczynnik kierunkowy i pamiętaj, to jest to, co stoi przy x-ie, czyli jak ci tak chamsko tutaj zamienią miejscami, to ty nie patrzysz na to, co jest wyrazem wolnym, czyli to bez x-a tak sobie skreślasz, ale w głowie, nie?
Popatrz, tutaj jest pi kwadrat, a to nie ma znaczenia dla zadania. Patrzysz tylko na to. Oczywiście nie skreślaj tak, nie? To jest tylko poglądowo. Dobra, usunę to, żebyś kurwa... Bo niektórzy to takie szympansy, już nie takie rzeczy na korkach widziałem. Dobra, no i które z nich będą równoległe? Zauważ, że jak masz A1, to jest równe 2. Jak masz A2, to jest minus 1 druga. A jak masz A3, to masz 2. I właśnie, czyli jak A1 równa się A3, to prosta Y1 jest równoległa do prostej Y3. No dobra, ale tutaj zauważ, że mamy minus 1 druga. Policzmy sobie przeciwność i odwrotność tego. Ok, odwrotność liczby ujemnej to dalej będzie liczba ujemna, czyli będzie minus, minus, no i odwrotność 1 drugiej to jest 2. No i minus i minus da plus, czyli mamy 2. Czyli nasza prosta y2 jest prostopadła do y1 oraz y3. Proste rzeczy, proste. Kurwa, jakiś dziwny amerykański akcent mi się odpalił. Dobra, muszę jeszcze poszukać, o czym tu można popierdolić, żeby hajs z reklam się zgadzał. Okej, zobaczyłem, że są układy równań liniowych, więc tutaj zapraszam do tego filmu, bo nie będę gadał dwa razy o tym samym. A my zrobimy sobie szybkie zadanie z parametrem. Elo, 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 elo. Dobra, zróbmy sobie takie szybkie dwa zadania. Punkt A 0, 1 leży na wykresie funkcji liniowej, stąd wynika, że... Dobra, czyli musimy wyznaczyć parametrem. Jeżeli punkt A leży na wykresie funkcji f, to możemy zapisać, że f0 równa się 1. Jeżeli nie wiesz dlaczego, to kup kurs.
Chamska reklama, chamska reklama.
No i teraz musimy obliczyć f od 0, czyli to będzie coś takiego. Widzimy, że to nam się wyzeruje i dostaniemy f od 0 równa się m minus 3. I to wiemy, że jest równe 1, więc dostajemy, że m równa się 4. Bo kiedy podstawimy tutaj czwórkę, odejmiemy od niej trójkę, dostaniemy 1. Odpowiedź D. Dobra. I teraz mamy dwie proste i mamy znaleźć parametr m, dla którego będą te proste prostopadłe. No to odczytujemy współczynniki liniowe.
Czyli to, co stoi przy x-ie.
To jest nasze a1, to jest nasze a2 i wiemy, że a2 równa się minus 1 przez a1. Czyli podstawiamy tak. M minus 1 równa się minus 1 trzecia. No i z tego wiemy, że będziemy mieli m równa się 1 minus 1 trzecia, bo przenosimy jedynkę na drugą stronę równania i dostajemy m równa się 2 trzecie. Dla takiego parametru m będziemy mieli proste prostopadłe. A kiedy są równoległe? No kiedy a2 równa się a1, czyli kiedy 3 równa się m minus 1, czyli kiedy m równa się 4. To są nasze odpowiedzi. Tutaj jest prostopadłość, tu równoległość. I to tyle. Na razie!